Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Game Newsie. To jest trzeci mój film nagrywany pod rząd. Tech News, podsumowanie newsów na I T Hardware i teraz GameNIUS. No ale trzeba takie rzeczy nagrywać. E, I tu mamy ciekawą informację, ponieważ no, twórca, czy też chyba główny, to był główny nawet mm, scenarzysta Wiedźmina trzy i współtwórca Cyberpunka, odchodzi, odszedł już zresztą rok temu, ale teraz założył swoje własne studio Rebel Wolves i Rebel Wolves, nie od razu Wam się nasuwa, że to jest, ma ewidentnie nawiązanie do Wiedźmina i że zbuntowane wilki, że, że to taki zbuntowany twórca Wiedźmina, który odchodzi i wypuszcza coś swojego. No mi od razu takie skojarzenie się nasuwa. Bardzo, bardzo ciekawy projekt tutaj się szykuje. Ja trzymam kciuki, bo ja bym chciał takich tytułów triple A w świecie fantasy z polskiego rynku jak najwięcej. I powiem Wam szczerze, no tutaj nie tylko, nie tylko Toma, Konrad Tomaszkiewicz, ale też Bartłomiej Gaweł, Daniel Sadowski czy Jakub Szymałek. Tacy ludzie z C D Projektu, którzy pracowali czy to przy Wiedźminie trzy, czy przy Wojnach Krwi, przy, przy Cyberpunku, odchodzą, zakładają to studio i pl- planują wyprodukowanie takiego R P G fantasy właśnie mrocznego, wieloczęściowego i złożonego, i dużego przede wszystkim. Nie ma to być jakaś popierdółka, ale duży tytuł. Więc jeżeli zachowałoby to klimat Wiedźmina, wiadomo, nie przeniosą e, bezpośrednio rzeczy z Wiedźmina jeden do jeden, bo nie mają do tego praw. Też stworzenie gry podejrzewam od zera, e, a nie na bazie już jakiejś prozy, gdzie ten świat jest częściowo wykreowany, musi być trudniejsze. Znaczy musi, nie musi być trudniejsze, ale podejrzewam, że będzie trudniejsze, ale mimo wszystko trzymam za nich kciuki. C D Projekt e, e, mówił, czy też mówiło się o e, Thorgalu. Thorgal to też na podstawie właśnie komiksu, takiego dawnego polskiego komiksu, kto pamięta, ten pisze. Ja osobiście nigdy tego komiksu nie czytałem. Też ma tworzyć jakiegoś R P G a. Zobaczymy, co z tego będzie, e, czyli taki, no już nie chcą być może dalej kontynuować Wiedźmina. Moim zdaniem Wiedźmin prędzej czy później czwórka wyjdzie. To jest kura znosząca złote jaja. Jakby Wiedźmin cztery albo nawet reboot serii. Przecież kilkanaście lat temu dostaliśmy jedynkę, więc e, remake serii, odświeżenie, zna-, zrobienie od nowa jedynki. Nawet może być wątek fabularny taki sam, ale wrzućmy sobie otwarty świat, odświeżmy wszystko graficznie. To by się sprzedało, to by się, to by zrobiło kasę. Więc nie wierzę, że seria Wiedźmin przestanie być przez nich e, przekuwana na kasę, bo, bo nie przestanie, ale może chcą popróbować innych rzeczy. Tutaj natomiast spodziewałbym się mocnych nawiązań, czy też no, takiego zbijania do klimatu Wiedźmina, ale czy koniec końców będzie to wiedźmińskie, czy może coś właśnie innego, bardziej no, w, w jakieś takie dark fantasy, bo jednak Wiedźmin nie był takim dark fantasy, to był taki normalny świat e, fantasy, z, właściwie normalny świat taki średniowieczny, podbarwiony tym, co w fantasy lubimy najbardziej, czyli istotami, które nie istnieją, magią, no i miecz to jest coś, co teoretycznie istnieje, no tam istnieje w takim bardziej zaawansowanym wydaniu. Tutaj dostaniemy jakieś już bardziej wymyślne stwory, nie tylko elfy i krasnoludy i ewentualnie gobliny jako, jako właśnie rasy będące w Wiedźminie trzy. W ogóle w Wiedźminie trzy jako w grze chyba nie pojawił się e, przedstawiciel nie, nie goblinów, tylko był taki prawnik Wiedźmina, a to teraz w książce był ten temat. Nie będę tego drążył, bo to był w książce i on był chyba jedynym przedstawicielem e, nie go, kto jest jednym z najlepszych kowali? Oprócz krasnoludów najlepszymi kowalami były no chyba gobliny. Chyba gobliny, chyba dobrze mówię. On jeździł na takim wózeczku, miał taki wózeczek jakiś taki steampunkowy. Nieistotne. Ale no tych ras było niewiele. Poza ludźmi, elfami i krasnoludami, tak? Praktycznie nie istniały, no były sukuby, ale to potwory tak naprawdę, nie lasa, nie rasa humanoidalna. Tutaj takich ras humanoidalnych może być więcej. Cóż, trzymam kciuki, bo ja lubię fantasy i takich tytułów chciałbym jak najwięcej oglądać. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Krótki odcinek, ale wiecie, dużo pracy jeszcze przede mną. Mam nadzieję, że za to wrócę do Was jutro z kolejnym odcinkiem, żeby no, nie było takich dużych trzy czterodniowych luk na tym kanale, a na pewno, żeby nie było takich luk, jak pojawiały się kiedyś, czyli tydzień, dwa, miesiąc. Więc ja Wam za dzisiaj dziękuję. Zostawcie łapkę w górę i suba, jak ktoś obejrzał do tego momentu. No i cóż, miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!